O losie słodki!
Mówię ci, żona mojego brata jest naprawdę nienormalna. Czasami sprawia wrażenie, jakby była niedojrzała emocjonalnie, a jej reakcje przesadzone. Potrafi nawet wybuchnąć płaczem jak małe dziecko. Dziś spotkałam ją na ulicy, powiedziałam jej, co myślę, wprost i bez owijania w bawełnę, a ona tylko zaczęła płakać i uciekła. Naprawdę, ciężko zrozumieć takie zachowanie, sama oceń, czy to dojrzałe. Muszę kończyć, bo właśnie nadjeżdża mój pociąg. Znowu piłeś to wino.
Tak, a co? Przecież nie będę pił wody z kranu, skoro mam taki wybór.
Wiesz doskonale, że alkohol ci nie służy.
Nie rozkazuj mi, co mam robić. Ty mi nawet na miasto wyjść nie pozwalasz, bo boisz się, że ktoś mnie uprowadzi.
Nie boję się, że cię porwą, tylko że sam się zgubisz albo narobisz głupot.
A, jeszcze jest jedna sprawa, o której musimy porozmawiać. Hubert do mnie dzwonił.
A co on chciał od ciebie?
Mówił, że na ulicy powiedziałaś coś niemiłego Gosi. Nie uważasz, że to trochę dziecinne tak traktować kogoś, kto nic złego ci nie zrobił?
Teraz ty stajesz po jej stronie? Gosia to skarży pyta, a to ona się zachowuje jak bachor, nie ja.
Każdy, kto ma trochę zdrowego rozsądku, uzna, że to, co robisz, jest zwyczajnie dziwne.
Aha. Dzisiaj śpisz na kanapie.
Tylko dlatego, że wyraziłem swoją opinię na temat twojego zachowania?
Tak, bo zamiast zrozumieć, jak się czuję, wolisz się kłócić i robić ze wszystkiego problem.
Zaraz obejrzę coś w telewizji, żeby się trochę uspokoić.
A, jeszcze masz zakaz oglądania telewizji.
Co za wredna baba.
Sam jesteś wredny. Nie jestem taka głucha jak ty.
A ty lepiej przemyśl swoje postępowanie, zanim będzie za późno.
Przed chwilą Adrian do mnie dzwonił.
I co? Udało mu się porozmawiać z Patrycją?
Niestety nie, pokłócili się, a ciebie nazwała skarpetą.
To absurd jakiś. Ja tylko mówiłam, jak było, a ona zaraz się obraża.
Szczerze mówiąc, to naprawdę współczuję Adrianowi. Ma ciężko z nią w domu.
To prawda, podziwiam go, że potrafi z nią wytrzymywać. Są już małżeństwem od dłuższego czasu i naprawdę nie wiem, jak on to robi. Na jego miejscu już bym nie wytrzymała. Chyba nie miałabym tyle cierpliwości.